Kochani, dzień dobry, witajcie w nowym roku. Dawno nas nie było, bo ja jestem tego, tego zdania, że Instagram nie jest najważniejszy, internet też nie jest najważniejszy, najważniejsze jest dziecko. Dziecko idzie z tyłu za mną. W tym vlogu Wam opowiem, co się u nas działo, jakie podjęłam decyzje, co będzie się działo i porozmawiamy, jak to zwykle u nas na kanale o autyzmie. Na wstępie dziękuję bardzo za prawie osiemset subskrybentów. Jeżeli nie pamiętam dokładnie, jaka jest liczba, wszyscy to widzą. Dziękuję za wiadomości, dostaję ich od groma, słuchajcie. Jestem naprawdę zaskoczona, że tyle wiadomości od Was dostaję. Na wszystkie staram się odpowiedzieć i, i mieć z Wami kontakt. Dobrze, to teraz kończymy, bo idziemy z dzieck- idę z dzieckiem na spacerek, a chciałabym troszeczkę z nim porozmawiać sobie. Dobrze, kochani, ja już jestem w domu. Jestem w pokoju Piotrusia. Nie będę pokazywała Piotrusia w tym vlogu i w kolejnych też nie. Może czasami sporadycznie go pokażę, ale naprawdę chciałabym go wycofać w miarę możliwości z internetu, chociaż nie zawsze to się da. Jestem w jego pokoju. Chciałam Wam pokazać, co on dostał od Fundacji Dziecięca Fantazja. To jest tunel dociskowy. No powiem szczerze, mam, mam <laughs> kolejny sprzęt do rehabilitacji i, i pracuję z nim. Tunelu jeszcze Piotruś nie bardzo yy, toleruje, ale pokażę Wam, co toleruje. Teraz jeszcze raz pokażę. Nie mam żadnego statywu, więc muszę się, muszę się tak kombinować. Kładę go, mam, Piotrek ma y, proste rączki i od dłoni, od dłoni, zobaczcie, robię takie ruchy. Od dłoni do, y, do końca, y, do łokcia. I z powrotem wracam tą piłką. On to uwielbia, słuchajcie. Y, to samo robię z plecami. Zaczynam od, y, od kości ogonowej w górę, takim jednym ruchem. Staram się robić tym jednym ruchem, czyli tak, roz, o, o tak. Bo tak mi kiedyś pokazano na, yy, na ćwiczeniach, yy, że, że to jest najlepszy ruch, ruch rehabilitacyjny. To samo robię z nogami, yy, z tyłu. Yy, Boże, pokażę Wam to. Słuchajcie. Leży Piotruś, ma nogi proste, proste, a ja mu jedę tą piłką tak, po sam, po sam tyłeczek. On to bardzo lubi, powiem szczerze. Yy, bo to go uspokaja i, i w pewien sposób ta piłka go też dociska. Yy, kolejny temat, jaki podejmę, yy, tunel dociskowy, który dostał Piotruś. No, mamy problem, bo on ten tunel dociskowy wykorzystuje jako pufę do siedzenia. Absolutnie sobie nie da yy, wcisnąć się w ten tunel, żeby przez niego przejść, żeby, żeby ćwiczy, ćwiczyć docisk. Ale ja mam na to sposób. W środę jedziemy na integrację sensoryczną i tunel pojedzie z nami po to, żeby pani, która z nim ćwiczy, pokazała mu, do czego to służy. Więc myślę, że z tym sobie poradzimy. Jak, jak będzie dalej z tym tunelem, będę mówiła Wam w kolejnych filmach. A teraz powiem Wam coś, co mnie po prostu martwi.
Yy, wydawało mi się, że moje dziecko nie będzie miało z tym problemu, a jednak ma. Słuchajcie, on nie wszystkie struktury y, ubraniowe y, toleruje. Nienawidzi jeansów, to już jest od lat. Jego ubrania to muszą być dresy, y, to jest dwa. Y, jego ubrania nie mogą mieć żadnych naszywek, żadnych guzików, brońcie Panie Boże, bo od razu je ściąga. Nieważne, czy na ulicy, czy gdzie, od razu ściąga. Y, no a teraz to, co mnie bardzo martwi. Piotruś śpi w za małych piżamkach. Piotruś ma y, dwie piżamki, y, są takie y, Kingurimi Pikachu y, i druga to jest, to jest y, nosorożec czy jednorożec, już nie pamiętam. Nie wiem, jak ten, jak ta, jak ta, jak się nazywa ta postać z bajki. Ym, to są piżamki całościowe. Byłoby wszystko super. Naprawdę. Tylko że te piżamki sięgają mu do kolan. Normalnie nogawka powinna sięgać do kostek. Temu sięgają do kolan i sobie absolutnie nie da zabrać tej, tych piżamek. Ja mu kupiłam taką piżamkę, słuchajcie, to jest, to jest coś, to jest kom, to jest taki, to jest taka całość. Niczym to się nie różni w materiale. Mięciutkie, fajne, cieplutkie. A on nawet na to spojrzeć nie chce. Nie toleruje innych ubrań oprócz te, które ma. One są za małe, słuchajcie. No tak jak z tymi piżamkami. Pewnego dnia pomyślałam sobie, co zrobić, żeby on ją założył. Przecież tamte są już na niego za małe, za ciasne. I, i wyniosłam je z pokoju. Skasowałam wszystkie te za małe piżamki i położyłam, powiedziałam do niego, nie chcesz założyć tej? Proszę się położyć z gołą pupcią w takim razie pod kołdrę. I go tak zostawiłam na, na parę, na, na, na dwie, trzy minutki, pamiętam. Wiecie, co zrobił? Podszedł do swojej szafy i ubrał na lewą stronę bluzę i kalesony, które przygotowałam mu do szkoły. Nie mam pomysłu, jak go nauczyć tej piżamki, ale myślę, że tą piżamkę też wezmę ze sobą na integrację sensoryczną i zapytam tej pani od, od integracji sensorycznej, jak go uczyć nowych ubrań. Myślę, że może ona będzie miała jakiś pomysł. A jeżeli, jeżeli ona nie, to może wy coś wiecie. Dajcie mi swoje sposoby na, na to, jak wy to przechodziliście, bo wiem, że też macie ten problem, że dzieci nie tolerują ubrań, yy, ubrań o innej strukturze, yy, yy, to znaczy strukturze materiałowej yy, i większych. Wiem to, bo piszecie do mnie, ale może są tacy rodzice, którzy to przechodzili i jakoś sobie z tym dali radę. Dajcie mi znać, bo ja jestem załamana. Yy, kolejna sprawa, kochani. Yy, Na sam koniec tego vloga, bo będę zaraz kończyć, dlatego że czeka na mnie syn, a on na mnie nie będzie czekał. Yy, W którymś z moich filmików powiedziałam, że szukam ośrodka dla mojego syneczka. Yy, Ta sytuacja się bardzo zmieniła. Zostajemy w ośrodku, w którym jesteśmy. Jak to będzie dalej wyglądało? Na razie zostajemy tam, a jakiekolwiek zmiany, czy jakiekolwiek, no w ogóle zmiany będą, jeżeli będą, to w nie wejdziemy, a dopiero za jakiś czas powiemy, bo u nas sytuacja się zmienia w kalejdoskopie. Mieliśmy, mieliśmy odchodzić z tego ośrodka, zostajemy jednak tam. W szkole zostajemy, szkoła jest cudowna, jest to szkoła specjalna z internatem. Piotruś jest w tym internacie do godziny szesnastej. Mogłabym go zostawiać na noce, ale nie chcę, bo ja za nim tęsknię już po tej szesnastej, już tak za nim tęsknię, że nie chcę, żeby on tam zostawał. Więc bus go przywieża, przywozi do domu i, i, i niech tak zostanie. Dobrze, na tę chwilę będę kończyć. Muszę Wam powiedzieć też, dlaczego tak rzadko wstawiam filmiki. Zwróćcie uwagę na to, że ja chciałam odejść z YouTube'a, bo ja nie ogarniam tych wszystkich, tych wszystkich portali społecznościowych. Ja, ma, ja mam stronę na Facebooku, dwie strony na Facebooku. Ba, trzy, bo trzecia to jest mój profil. Mam dwa Instagramy, mam dwa profile na Instagramie. No, nie ogarniam tego wszystkiego. I nie chcę zresztą y, z całego swojego życia pchać w internet. Nie chcę, ja to chcę wyważyć, dlatego na Instagramie jest moja pasja, czyli cukiernictwo, tam się y, dzielę swoimi przepisami i, i moją pasją i na drugim Instagramie mówię o autyzmie i, i na tym, na tym, na tym będzie koniec, bo ja też chcę, chcę mieć swoją prywatność i zresztą moje dziecko mi coraz bardziej daje znać, że on mnie potrzebuje, więc nie będę poświęcała swojego czasu na, na, na internet. Nie, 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 to nie o to chodzi. Czasami wstawię jakiś filmik dotyczący autyzmu i to będzie na tyle. Ja nie chcę na tym YouTubie zarabiać, ja nie chcę robić z siebie gwiazdy, mi nie o to chodzi, więc na tę chwilę kończę. Do zobaczenia następnym razem. Kiedy on będzie, ja nie wiem, słuchajcie. Syn jest najważniejszy, więc będę kończyć w ten sposób. Jeżeli ktoś by chciał przekazać ten półtorej, półtorej procent podatku na mojego, na mojego syneczka, będzie mi bardzo miło, bardzo mi to pomoże. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. Kiedy to będzie, nie wiem.